W lasach nieprzebytych pisiorlandzkiej puszczy Tam, gdzie mgła okrutna kury poddusza Mieszkała na gościńcu, nie sama, lecz z ojcem Młoda i powabna panna Karusia Jak zawsze, co świt, na łąkę wybiega Obmyć swe stopy przez noc zbrudzone Włos jej bladozłoty na wietrze powiewa, a rosa otwiera jej oczy znużone. Hasając niczym łania, niby nim boska, radowała się wielce jak Maria Skłodowska. Hasała, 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 hasała aż się zmęczyła. Czy pod drzewem więc postanowił? z zbój okrutny wilku go zwali, Zakradł się od tylca do samotnej lali. Chodź tutaj w tej puszczy, tak samotna dziewucha. Jeszcze cię tutaj jakiś zboczeniec wczai. Ja odpoczywam sobie, bągna pochali. Jesteś tu sama, chodź ze mną do chaty. Zawsze prowadzę tamte małolaty. Lecz ja nie mogę, ojciec zabrania. Jeszcze mnie gotował do takiego kochania. Dziewczyna posłabła, zrobiła się blada. A uśmiech z jej twarzy niczym tynk odpada, łapie ją za ręce i na koń usadza. Ruszyć się nie może, nie jej jest już władza, gnali przez pola lasy i pustynie, aż się dzieweczce słabo zrobiło. Postanowiła zapytać zwierza, czy aby odpocząć on nie zamierza. Wilk jednak niezłomnie gnał przez lasy pola, gdyby się wywrócił, płaciłby obola. Koń w szaleńczym cwale leciał na zabicie, a karusia drżała w siodle o swe życie. Dotarli do celu, domu Jonaków, a przed nim jak zwykle kilku pijaków. Drogi drogie panie, czy ona za rozmowy? Nie, moja ona i tak zostanie. Tymczasem wprowadzi ją do alkowy. Niech odpoczywa. Dzień przed nią długi. Zielonym Najlepszego. Na <śles> ja się tymczasem do łoża przejdę, a ty Ryszardzie, Odpracuj długi, cześć baweczki, zanim tam będę. No to zrobię, no, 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 Miło jest w łożu czytać gazetę. Hmm. miał przyprowadzić Ryszard kobietę. Jestem mój panie, wybacz spóźnienie, lecz chciałem znaleźć takie z nadzieniem. To coś ty przyniosłeś? No baki, tak jak chciałeś, świeże, ciepłe i puszyste. Zdurniałeś? Lecz mi z oczu dziadziem, niepotrzebna żywa. Zła Jasienkę, niech prędko przybywa. zbiet chciała ukradkiem Wyszła cichaczem tylnymi drzwiami Lecz zwój ją dostrzegł i złamał Ty miś chciałaś nawet bez słowa Za to cię czeka kara okrutna Zamknę cię w wieży, ma białogłowa głowa. znów przez pola gnali i lasy Poprzez najdziksze stepy i rzeki Cel ich podróżyły coraz bliżej Jednak dla dziewki trwało to wieki Gdy już dotarli po trudach i znoju Umieścił ją wysoko nad ziemią gadzina. Ta drżała ze strachu, że ją zostawił I nie wiedziała, że tam jest drabina. Och, ja nieszczęśliwa, zaknięta przez buja, Gdyby ojciec wiedział, urwałby mu uszy. Gdybym tylko mogła posłać mu wiadomość, Skróciłby z pewnością długość tych katuszy. Ale coż tutaj leci! Czy to gołąb śniady? To mój wybawiciel od rychłej zagłady. Myślę go do taty, Niechaj wieści niesie, że zamknięta? Sama, tutaj, w ciemnym lesie. Leć, ptaszynko z wiatrem, ja tutaj poczekam. Będę wyglądała pomocy z daleka. Tymczasem na koniu z gór wracał Jonas i na pegarzie zbliżał się do nas. Zjeżdżając z polany, zobaczył Karusię. Pomyślał więc sobie, że dziewczyna zmarzła. Stanął pod amboną i krzyczy do góry. Hello, moja miła, po co żeś tam wlazła? Nie wlazłam tu sama, pomogli mi zbóje. A teraz czekam, aż mnie ktoś uratuje. Jak mam się tam dostać, jak wspiąć na tą łódkę? — Spuściłabym ci włosy, ale są za krótkie. A cóż to ja widzę koło pana stoi, czy potem spiąć mi się do pani powoli? Toż to drabina za winkla wystaje. Ale że ja głupia, że siedzę tu dalej. Już tam schodzę na dół, nie truć jej Jonasie! Zaraz mnie obejrzysz w całej mojej krasie. Kszyna zeszła, weszli na konie razem i czym prędzej do wioski pognali pygazem. Dotarłszy na miejsce, ta się przeraziła: no bo w innym świetle księcia zobaczyła. Zaczęła wymyśleć, że zęba na przedzie i że odeń księcia trochę gnoje miedzie. Rycerz więc jej w twarz rękawiczkę rzucił. Pani, twych wdzięków nie trzeba mi wcale! To rzekł i poszedł. I więcej nie wrócił. Mm. Miał przyprowadzić Ryszard kobietę No kurde, burdzo. <śmienicza> Miło jest w Łożu czytać gazetę mm. Miał przyprowadzić Ryszard kobietę Jestem mój panie, wybacz spójrz <śmienicza> <śmienicza> Miał przyprowadzić r... Dobra, jeszcze raz no, nie, dobra. Przyprowadzasz, przyprowadzasz nie, <śmienicza> Jeszcze raz Cicho, już to Ale gra i ciepłe Zdurniałeś? Precz mi z oczu dziadzie, niepotrzebna żywa Dzwon... Zdurniałeś? Po jasiekę się. cię po tak już... Dobra, nie, zwolna, zwolna, nie Miałem ja mam długi telegram, że wiedzieć. Jak chciałeś Puszyste, ciepłe i... I... Zdurniałeś? Precz mi z oczu dziadzie Dobra, nie, dobra Chętna jest na rozmowy Nie, Nie, nie No i patrz

ja ci ufałem, szmychnąć mi chciałaś nawet bez słowa. Za to cię czeka kara okrutna. Zginiesz w tej wieży, mafia. No, chodzisz. Chodzisz. Nie, no, no, dawaj no. Dawaj. no. No, chodź! Tyle? To trzeba muzyka! Nie? Prawda Sylwia? Ale tam każda ma muzykę. Dobrze to wino, bo się fantastycznie czuję. 3, 2, 1, 0. pa!